Siema! Z tej strony Retur, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z FNAF T D. E, na dzisiaj ogólnie mamy plan wymaksować noc piątą, ale jeszcze męczyłem się przez ostatnie kilka godzin z eventem, e, właściwie nie eventem, bo nawet nie mam pojęcia, czy to będzie na dłużej, ale sądzę, że tak, że to zostanie częścią gry, czyli, e, Boss Raid. Mam siedemnaście i pół tyś-, około tysiąca devcoinów, za które kupujemy Pandora Boxy. Sporo Pandora Boxów, bo z tego co wiem, to podobno po prostu losowe rzeczy można z nich dostać. I mam ich trzydzieści pięć. Eee, na konsekwencjach staruszka, czyli na Old Man Consequences trafiłem dziesięć procent damage'a i siedem procent R N G. Oraz na Overload Scotcie mam po prostu cooldown minus pięć tych ciekawych rzeczy. Nic nowego nie odblokowywałem. Yy, otworzymy sobie jak na razie. Kiedyś może się nafarmi ich więcej. Ale zobaczymy. Yy, mamy jeden z, mamy dwa sekrety, jednego epickiego, cztery mityki, jeden rzadki. Bo z tego też można chyba Apexa trafić, z tego co wiem. Gladiator, Foxy, Party Chica, błyszcząca czy... Eee, kolejne dwa sekrety. Spora szansa na te sekrety jakaś. Glitch Cupcake, Cień Freddy'ego. Okej, były to rzeczywiście jednostki, które mogą być jakieś ciekawe. Eee, teraz tak, Cień Freddy'ego my już mieliśmy, a więc to będzie drugi. Ale był gdzieś Glitch. Tylko gdzie on jest? On jest tutaj, aha, on jest nisko. Glitch ciasto. Okej. Gli-, glitch ciasto jakby... Niech ma co chce. Jeszcze w ogóle zobaczmy, yy, ile zostało z piątki, bo to jest ważne. Z piątki jest jedynka, czwórka, piątka i szóstka. A więc no, przez to, że teraz wystarczy przejść tylko dwa poziomy trudności, to dosyć szybko wymaksujemy całą grę. Chyba że na przykład w nocy siódmej się okaże, że będzie po prostu za ciężko i nie dam rady. A to wtedy tylko jest nowe enchanty, coś, bo mam osiem i pół tysiąca dusz, a więc no też na enchanty mam całkiem sporo. Załaduj się. Piątka, jeden, koszmar.
Oczywiście tryb piekła. Dwa startery, bo czemu nie? O, o, oni są ciężsi niż myślałem. Okej, ale nie, postawimy Apexa i będzie git. No, tak jak myślałem. Może następny raz po prostu nie wybierajmy trybu piekła. Będzie lepiej. Zastanawiam mnie, czy to ja słyszę tak słabo tą muzykę, czy ta muzyka jest teraz jakaś pogorszona? Bo tak, nie wiem, w moich słuchawkach akurat ta muzyka jest jakaś dziwna, ale... Nie wiem, może to tylko u mnie. Dobra, mamy mister Kandu. Czy czegoś jeszcze nie postawiłem? Yy, nie postawiłem The Kinga. I teraz już chyba wszystko. Tak. No więc mister Kandu nie trzeba. Ogólnie naprawdę, ale to naprawdę dziękuję wam za subskrypcje, lajki i tego typu. Jesteśmy już bardzo blisko zostania dwustu subskrypcji, a dla mnie to jest jeden z kolejnych kamieni milowych, że tak to nazwę. Jak na razie ja czekam, aż osiągniemy pięćset subskrypcji, bo będzie to jeden już dla mnie z największych kamieni milowych. Więc naprawdę, tak samo ja was nie zmuszam do niczego, wiecie o tym, ja nie proszę o lajki tego typu, ale zdążyłem już zauważyć, że za każdego lajka, jakiego postawicie, zostawicie pod filmem, to po prostu ten film dociera do większej ilości osób i ten kanał się o wiele szybciej rozwija. Przez co ja naprawdę nie zamierzam prosić, ale pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie wesprzeć ten kanał, dajcie czasami też tego lajka. Was to nic nie kosztuje, a mój kanał dzięki temu naprawdę o wiele lepiej się rozwija. I tak samo dzięki temu mogę wam dostarczać lepszy content, dłuższe wideo. To i ja na tym zyskuję, i wy na tym zyskujecie. To jest trochę sytuacja win-win.
I dodatkowo tak samo, jeśli zauważyliście, tak, jest teraz odrobinę, odrobinę, o wiele mniej odcinków z Hafcikiem i z Młodym, ale to po prostu jest kwestia tego, że są teraz o wiele ciężej dostępni, bo czasami im się nie chce, czasami nie mają czasu, czasami ja byłem zajęty przez cały dzień i teraz po prostu ciężko nam się zagrać. Dlatego wiem, że odcinki z nimi to naprawdę jest jedna z najlepszych rzeczy, no ale no nie zawsze damy radę takie coś ogarnąć. Co można było zauważyć po ostatnim odcinku z FNAFa T D, no bo trochę się rozszaleliśmy, że tak powiem. Było wtedy na tyle kontentu, że dałem radę zrobić z tego aż czternaście shortów. Co jest naprawdę sporym wynikiem jak z jednego filmu, który ma piętnaście, e, piętnaście minut około, z tego co kojarzę. E, pięć, pięć, koszmar. Zrobimy to jakby raz, dwa, trzy i będziemy mieli piątkę zakończoną. Eee, teraz mamy takie coś. Jeden starter tu, drugi starter tu, trzeci starter tu. czterdzieści tysięcy. Nie, to jest tylko właśnie kwestia, żeby jak najszybciej nazbierać na Apexa, to już zauważyłem za każdym razem. To jest nazbieraj na Apexa, już masz wygrany poziom. Dobra, startery sobie poulepszamy. Stardrop na zasięg. Mogę właśnie powiedzieć, że dodatkowo ja jak farmiłem, yy, poza odcinkiem te siedemnaście i pół tysiąca, to miałem nieraz takie sytuacje, że yy, brałem na przykład specjalny tam upgrade, że odejmował mi po jednej. Przez co do dyspozycji zostawia, yy, zostawało mi tylko dwa startery, yy, dwa mister Kandu i jeden, yy, Stardrop. Co było śmieszne, ten team dawał sobie radę. Ten team jakimś cudem po, e, od samego początku potrafił przejść do na przykład setnej. Złożony tylko z, trzy, e, z czterech postaci. To jest po prostu odrobinę szalone. A najwyższa runda, na jakiej byłem w tym boss raidzie, to była dwieście dwudziesta około? Coś takiego. Dobra, i zostało ostatnie.
pięć sześć koszmar. To już będzie ostatnie będziemy mie-, i będziemy mieli grę piątą wymaksowaną całą. To by się spodziewał, że to pójdzie tak szybko. Eee, starter zablokować, starter zablokować, starter zablokować. Eee, o Boże, bo ja mogę już przecież postawić Oldmana. Zapomniałem, że to jest przecież szóstka, więc tu dostajemy o wiele więcej kasy na początek. Bo w tej, e, bo w tym momencie już nawet nie patrzę, ile mam pieniędzy, tylko zazwyczaj na ślepo sto-, y, wszystko stawiam. Tak, oni sami sobie zwiększą zasięg. Mi się robi ten zasięg kosmiczny. Co właśnie tak samo na tym boss raidzie. Old Man Consequences po odpowiednich, e, upgrade'ach, jak patrzyłem, odejmowania i dodawania miał coś takiego, uszkodzenie trzy razy większe i zasięg sto. To tak samo, to jest moc właśnie takich lekkich, e, lekkich upgrade'ów. Odrobina, odrobina, odrobina i wyjdzie z tego coś wielkiego. No i to jest właściwie raz, dwa, trzy przechodzenie czegoś takiego. To będzie nawet dosyć krótki odcinek. A to tylko dlatego, że mieliśmy dwie, e, że dwie były już przyśnięte? Nie. Dobra, nieważne, po prostu dwie były już zrobione. Polska język, trudna język. Dlaczego jest muzyka ze świąt? Nie, yy, ja nie zdziwię się, jeśli w kolejnym update'cie, który zobaczycie, ponieważ ten odcinek wejdzie kiedy? Ten odcinek wejdzie w sobotę, najdokładniej. Jeśli dobrze wszystko kojarzę. To nie zdziwiłbym się, jeśli dzisiaj, tak jak to oglądacie, w tym update'cie trzydziestym drugim, yy, został wymieniony event, ponieważ ten event świąteczny już naprawdę jest za długo.
Wchodzimy do indeksu, gra piąta i odbieramy sobie wszystko. Tylko trzeba trochę za każdym razem poczekać, bo gra jest wolna, musi przemyśleć dokładnie to, co się dzieje. Mamy gra pierwsza, wszystko. Gra druga, wszystko. Gra trzecia, wszystko. Gra czwarta, wszystko. Gra piąta, wszystko. Została nam tylko szósta, w której mamy zrobione tylko ostatnie. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I gra siódma, w której musimy jedynkę i dwójkę zrobić na łatwym, a resztę na koszmar. Czyli jeszcze odrobina jest przed nami. A dusz mamy osiem tysięcy sześćset trzydzieści trzy. Całkiem sporo. Ale sądzę, że jak na razie tego starczy. Spodziewajcie się kolejnego odcinka w przyszłych dniach, ponieważ teraz seria z Minecrafta trochę dominuje ten kanał. Ale jak na razie to do zobaczenia. Siema!